Jest to pojęcie, o którym też mówiłem, czyli dwie części osobowości, czyli ja myślące i ja obserwujące. I ostatecznie możemy powiedzieć, że jeżeli mówimy o poczuciu ja, czy tym, czym jesteśmy, to właśnie możemy powiedzieć o tych dwóch częściach osobowości. Że jest ja myślące i obserwujące i na tym tak naprawdę możemy się zatrzymać i z tego składa się tak naprawdę każdy człowiek. Czyli ja myślące to coś, co poznałeś, czyli całość umysłu. Umysł jest ja myślącym, umysł jest tą częścią osobowości naszej, która będzie właśnie odpowiedzialna za myślenie, planowanie, przewidywanie, wyobrażanie, fantazjowanie, tworzenie marzeń, przekonań. Czyli ja myślący to tak naprawdę jest myślący umysł. Czyli to wszystko, co dzieje się w głowie w postaci myśli, wyobrażeń, to wszystko, co słyszysz w głowie, po prostu będzie wynikiem tego ja myślącego. On będzie to po prostu tworzył, będzie za to odpowiedzialny, co będzie działo się w naszej głowie, czyli te wszystkie interpretacje, wizje, wyobrażenia będą po stronie ja myślącego. I to jest jego działanie, to jest część nas samych, jedna z części nas samych. I rzeczywiście, gdy żyjemy mocno w tym ja jako tym poczuciu ja jako opis, czyli jesteśmy tym opisem, to tylko to nas pochłania. Tylko jesteśmy tym myśleniem, planowaniem, przewidywaniem i tym wszystkim. Teraz jesteś już na drodze obserwacji, wychodzisz z tego trochę, z tego poczucia ja myślącego i idziesz w inną stronę. Bo zaczynasz być obserwatorem ja myślącego, a przestajesz nim tak naprawdę być. Czyli wchodzimy w stronę używania tego myśliciela w sposób skuteczny. Czyli akceptujemy to, że jest, że istnieje, ale możemy go używać. Wcześniej na drodze ewolucji człowiek jest tym ja myślącym, czyli jest myśleniem. Stał się tym myśleniem. Większość osób po prostu jest ja myślącym, czyli tą częścią osobowości, która po prostu jest dominująca. I teraz, jeżeli mówimy o ja obserwującym, to ciężko w ogóle go opisać słowami w jakiś tam sposób. Ciężko też określić, czym to jest. Bo to jest nieuchwytne do końca. Czyli do końca nie możemy tego dotknąć. Możemy powiedzieć bardziej, że to jest przestrzeń psychologiczna też, bardziej w psychologiczny sposób, która istnieje w nas. To jest coś, co jest niezmienne od początku naszego życia i będzie niezmienne do końca naszego życia. Czyli ten obserwator, ta świadomość zawsze istnieje. Ona dostrzega zmianę naszego ciała, tak zmieniało się nasze ciało, to, że dorastaliśmy, to, że zmieniały się nasze umiejętności. To jest ta przestrzeń, w której dostrzegamy wszystko, widzimy wszystko. I rzeczywiście to jest ten pierwszy punkt, czyli nie można tego zmienić. Można zmienić w jakiś sposób umiejętności. Można zmienić swoje ciało, możemy mieć większą kondycję, mniejszą kondycję, możemy przytyć, możemy schudnąć, możemy zdobyć pewne rzeczy, możemy osiągnąć wykształcenie, możemy osiągnąć różne rzeczy w świecie zewnętrznym, możemy zdobyć te rzeczy, a obserwator tylko obserwuje to wszystko, czyli doświadcza, świadomość doświadcza tego wszystkiego. Ale nie możemy jej zmienić. Możemy zmienić umiejętności, możemy nabyć coś. I świadomość może korzystać z tych umiejętności, które nabyliśmy. Ale ja obserwującego obserwatora nie można zmienić, nie można ingerować w zmiany jego. Możemy z niego skorzystać, czyli możemy skorzystać z tej przestrzeni po to, żeby emocje, stany i myśli na nas tak mocno nie wpływały, czyli żeby emocje nas tak mocno nie wciągały, żeby myśli nas tak mocno nie wciągały i możemy skorzystać z tej przestrzeni. I jest zawsze dostępne, czyli właśnie to, że możemy z niej korzystać, z tego obserwującego, zawsze jest dostępne, zawsze istnieje. Nie ma momentu, kiedy nie istnieje. I oczywiście, gdy wciągniemy się bardzo mocno w myśli, emocje i jakieś stany, no to możemy powiedzieć, że nie jest tak, że nie istnieje to ja obserwujące, tylko daliśmy się pochłonąć ja myślącemu, ale obserwator dalej gdzieś tam jest. I gdy już wiemy trochę, że obserwator istnieje, możemy świadomie wybrać, że chcemy połączyć się z tą świadomością, chcemy się połączyć z tą czystą świadomością, czy chcemy być bardziej obserwatorem, aniżeli myślącym umysłem. Jest tak, że ja obserwujące nie porównuję i nie osądza, ponieważ osądzanie, porównywanie, nazywanie leży po stronie tej części osobowości, czyli po stronie ja myślącego. To ja myślący osądza, porównuje, tworzy myśli, tworzy wyobrażenia, tworzy fantazje. Ja obserwujący tylko dostrzega te rzeczy, dostrzega te wyobrażenia. Nie może tworzyć niczego, nie tworzy myśli. Jest przestrzenią, jest obserwatorem. To ja myślący tworzy te myśli i tak zawsze będzie. I tak jest zawsze, choćbyśmy nawet tego nie dostrzegali, tego nie widzieli. Tak jest od początku naszego życia.
Nawet gdy tego nie wiemy, gdy nie znamy tej nauki, to tak zawsze też jest. I teraz ja obserwujący rejestruję i widzę wszystko takim, jakie jest. Czyli nie ma stosunku do tych rzeczy, czyli nie ustosunkowuje nas do jakichś rzeczy, czyli nie ma tych osądów. Po prostu widzi takim, jaki jest. Czysta percepcja, czyste zauważanie. Dlatego często bycie w teraźniejszości, czy pewne praktyka uważności, praktyka medytacji wytwarza coś takiego w człowieku, że po prostu on jest prostym byciem, nie ma osądów, nie ma niczego, jest po prostu istnieniem, życiem. Ta nie ma stosunku do rzeczywistości. Wiele osób być może, które na przykład były jakimiś mistrzami w jakiejś takiej właśnie medytacji i tak dalej, zagłębiały się bardzo w to mocno, czują to bardzo silnie. Dlatego właśnie, że jakby nie są mocno uwikłane w tę część osobowości ja myślące, a bardzo mocno tym obserwatorem. Gdy bardzo wnikniemy bardzo mocno w obserwatora, znikają pewne rzeczy, znikają plany i wszystko to, co jakby gdzieś zagazynowane jest w głowie, a jest to, co po prostu jest. I z drugiej rzeczywiście strony musimy wytworzyć też tą zdolność używania tego myśliciela, a zarazem nie tracić też łączności z tym obserwatorem, bo to jest istotne. Jest to też źródłem prawdziwej akceptacji, bo gdy zaczynamy wchodzić w akceptację, w otworzenie się na emocje, stan doświadczenia, no to jak wejdziemy w tę przestrzeń ja obserwującego, no to ona pozwala na głęboką akceptację tego, co jest. Ponieważ ja obserwujący jest akceptacją. Gdybyśmy wyobrazili sobie właśnie tą sytuację, że komuś zabieramy całkowicie umysł, zostawiamy go tylko z obserwatorem, on będzie w stanie głębokiej akceptacji. Tam nie będzie walki, walczenia z czymkolwiek. Tam nawet nie będzie walki z bólem fizycznym na przykład. Będzie pełna akceptacja tego, co jest. I to nie jest rzecz, nie ma rzeczy, nie ma jakby w postaci fizycznej. No bo nie możemy powiedzieć, że to jest postać fizyczna. Fizyczne jest ciało, to co dostrzegamy jest materialne, a ja obserwując jakby nie jest fizyczne. Jest czymś, jest przestrzenią. I jest też prawdą, że nie można tego skrzywdzić. W ogóle jak mówimy o skrzywdzeniu czy o krzywdzie, jeżeli mówimy na przykład o krzywdzie mentalnej, że ktoś powie, jestem skrzywdzony, zostałem przez kogoś skrzywdzony, na przykład na poziomie mentalnym, ktoś mnie obraził, jestem skrzywdzony, to co jest skrzywdzone w tym człowieku? Umysł jest skrzywdzony, bo umysł odbiera słowa kogoś osobiście, przetwarza je, interpretuje te słowa i dana osoba czuje się zraniona. Czyli jej umysł, czyli ego czuje się zranione. Ja obserwujący nie może być zraniony, czyli człowiek nie może zostać zraniony, nie może zostać poruszony. Poruszony zawsze zostaje umysł. To umysł interpretuje i zostaje poruszony przez sytuację, ludzi, wydarzenia. Nie obserwator. Dlatego też tak samo mamy ciało fizyczne, no to ciało fizyczne też można skrzywdzić. Ktoś może nas skrzywdzić. Na przykład, ale gdy jesteśmy bardziej obserwatorem, no to co zostaje skrzywdzone? Zostaje skrzywdzone ciało. I tu mam na przykład ten archetyp trochę i tą historię na przykład, co to w danej naszej kulturze jest bardzo znana, czyli na przykład Jezusa, który jest na krzyżu, no to on doznał cierpień fizycznych, mentalnych, psychicznych, a jednak był od tego wyzwolony, czyli był wewnętrznie poruszony. Dlaczego też? Dlatego, że był połączony z tym, co jest ja obserwującym, czyli to, co jest świadomością. Po prostu wtedy człowiek staje się bardziej wolny. Nie wpływają na niego okoliczności, sytuacje, zdarzenia, bo jest obserwatorem. Obserwatorowi nie zależy, jak to wszystko wygląda.
Oczywiście to nie tracimy tej zdolności robienia rzeczy czy realizowania czegoś, tylko tak naprawdę ją zyskujemy jeszcze bardziej, stajemy się wolni od tego wszystkiego. No bo gdy jesteśmy wolni od tego, że nie reagujemy na wszystkie sytuacje, nie reagujemy na jakieś opinie, osądy nadmiernie, no to w jakiś sposób trochę wygrywamy w tym wszystkim, no bo nie dajemy się w to wciągnąć nadmiernie. I dlatego jest tak, że ja obserwującego nie można skrzywdzić. To ego, umysł może być skrzywdzone i również ciało może doznać bólu fizycznego. Ale ja obserwujący doznaję ten ból fizyczny w taki sposób, jaki jest. Czyli ból fizyczny jest, istnieje. Mówimy rzeczywiście, że to jest mój ból fizyczny i tak dalej, ale możemy iść w tą stronę, że to właśnie ból fizyczny, którego teraz doznajemy w tym momencie. Istnieje on w naszym ciele. No i znów ból fizyczny wcale nie oznacza czegoś złego, tak? No bo jeżeli mamy ból fizyczny w ciele, no to jest jakiś sygnał ciała. Jeżeli ciało w jakiś sposób nas boli, świadczy to o jakiejś formie choroby, no to dostajemy sygnał, że coś jest nie tak w ciele i to jest sygnał po prostu. To jest informacja zwrotna. Co zrobiliśmy w jakiś sposób i ciało na przykład cierpi. Równie to, że ktoś mógł palić na przykład papierosy 20 lat, dostał raka płuc, no to jakby to jest informacja zwrotna, nie? Jakby tych działań czy tych rzeczy, które robiliśmy. Więc sam sygnał bólu wydaje się umysłowi bardzo zły, no bo to jest fizyczne doznanie, jest ciężkie, ale rzeczywiście jest jakimś sygnałem, czyli może zostać użyte do czegoś. Więc ja obserwujące możemy opisać w ten sposób. Nie ma innego słowa na to, możemy bardziej doświadczyć tego, ale właśnie te cechy, które są tu zawarte, jest tym właśnie, czym jest to ja obserwujące, co może nam naznaczyć, czym to jest. I rzeczywiście możemy iść w stronę, że bardziej jesteśmy tym, bardziej jesteśmy obserwatorem, aniżeli myśleniem, myślicielem. I bardziej powinniśmy iść w tą stronę, bo to jest bardzo istotne. I trochę możemy to przyrównać do tej metafory nieba i pogody, czyli że jeżeli mamy pogodę, która się zmienia, raz jest słonecznie, jest pochmurno, raz jest zachmurzenie i tak dalej, ale gdy wylecimy ponad chmury, no to niebo zawsze jest niebieskie, zawsze jest nieporuszone. I podobnie z tym obserwatorem. Zagłębimy się mocno w siebie, ten obserwator zawsze jest nieporuszony, jest tłem dla wszystkiego. Czyli możemy powiedzieć, że to jest takie tło, obserwator czy przestrzeń psychologiczna i obserwującego jest takim tłem, na którym pojawia się wszystko, pojawia się myślenie, pojawiają się emocje, stany, pojawiają się też doświadczenia, które dostrzegamy.